Mamy już sporo informacji na temat E A F C dwadzieścia pięć, więc w tym filmiku przygotowałem dla Was zestawienie wszystkich nowych stadionów, klubów oraz lig, które spotkamy w różnych trybach i które zostały już potwierdzone. Zapraszam do oglądania. Na wstępie zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji kanału, co bardzo pomaga mi w rozwoju na YouTube. Z góry dziękuję Ci za to. Ponadto polecam inne materiały o grach piłkarskich stworzone przeze mnie. Zacznijmy od stadionów. W E A F C dwadzieścia pięć zobaczymy jedenaście nowych i realistycznych obiektów. Na pewno zadowoleni będą fani angielskiego futbolu, bo do gry trafią cztery stadiony z drugiej ligi, czyli Championship. Będą to C B S Arena Coventry City, Ashton Gate Bristol City, Portman Road Ipswich Town oraz Ewood Park Blackburn Rovers. Na pewno jest to świetna informacja dla osób, które lubią wybrać klub z niższych lig, bo autentyczny obiekt domowy zachęca do rozpoczęcia kariery danym zespołem. Myślę, że szczególnie możemy się cieszyć z Ewood Park, bo należy on do utytułowanego Blackburn Rovers, który w przyszłym roku będzie obchodzić sto pięćdziesiąt lat istnienia, a więc to fajny scenariusz na realizację kariery Back to Glory. Przenieśmy się z Wysp Brytyjskich na kontynent. Sporo na atrakcyjności zyska Liga Turecka, bo w grze ujrzymy Rams Park należący do Galatasaray oraz Ulker Stadium przypisane do Fenerbahce Stambuł. Szkoda, że do kompletu obiektów ze Stambułu zabraknie Beşiktaş Park, bo wtedy tureckie klasyki w karierze nabrałyby jeszcze większego smaku, ale i tak opcja poprowadzenia Fenerbahce czy Galatasaray będzie teraz jeszcze bardziej kusząca. Jeżeli chodzi o topowe ligi, to w E A F C dwadzieścia pięć zagramy na stadionie francuskiego R C Lens, które robi furorę w ostatnich latach. Jeden nowy stadion znajdziemy również w Niemczech. Mimo że S V Darmstadt spadło z pierwszej Bundesligi po rocznym pobycie, to z rocznym poślizgiem otrzyma licencjonowany Mark Stadion. A więc jeżeli ktoś będzie szukał mniej oczywistego wyboru z Niemiec, to wybór kariery Back to Glory Darmstadt może okazać się całkiem trafiony. Niestety mam złe wiadomości dla fanów włoskiego Calcio, bo w dwudziestej piątce E A straci licencję na dwa mediolańskie kluby, Inter oraz Milan, a także na ich domowy stadion. A więc po wielu latach fani gier od E A utracą dostęp do kultowego San Siro. Mimo że do gry wrócą natomiast licencjonowane A S Roma i Napoli, to domowych stadionów tych klubów nie doczekamy się w nowej grze. Natomiast na pewno w E A F C dwadzieścia pięć zobaczymy De Kuip, stadion Feyenoordu Rotterdam oraz obłędnie zielony Estadio José Alvalade należący do Sportingu Lizbona. Oba stadiony są bardzo ładne i na pewno z przyjemnością będzie można na nich rozegrać swoje mecze. Listę nowych obiektów uzupełnia Mas Monumental, epicki stadion River Plate z Argentyny, coś dla fanów mniej oczywistych lig. Warto też odnotować, że po raz pierwszy w serii ujrzymy zupełnie nowe Santiago Bernabeu, które przeszło gruntowną renowację w ostatnich latach i zmieniło się niemalże nie do poznania.
Na koniec wspomnę, że stadion fut również ma być nieco odświeżony, a ponadto nowy tryb rush, czyli ten, w którym zagramy pięć na pięć, o którym nagrałem osobny filmik, również otrzyma własny, dedykowany stadion powstały we współpracy z firmą Nike, ale na ten moment nie wiemy, jak ma dokładnie wyglądać. Przejdźmy do nowych klubów. Dwa nowe teamy zjawią się w gronie reszty świata. Pierwszym z nich będzie Olympiakos Pireus, zwycięzca Ligi Konferencji zeszłego sezonu, który wróci do serii po paru latach przerwy. Ostatni raz Olympiakos był w grze FIFA dwadzieścia dwa. Drugi nowy klub to absolutny debiutant, Karabach F K z Azerbejdżanu. Będzie to pierwszy klub z tego kraju, który pojawi się w serii gier od E A. Jedyna nowa reprezentacja, którą ujrzymy w E A F C dwadzieścia pięć, to kobieca reprezentacja Finlandii i jest to raczej marne pocieszenie wobec tego, że w becie gry nie ma ani żeńskiej, ani co bardziej szokujące męskiej reprezentacji Belgii. Oficjalnego potwierdzenia nie było, ale wiele wskazuje na to, że w nowej grze nie zagramy tą jedną z najlepszych piłkarskich reprezentacji Europy. Kończąc wątek klubów, to jeszcze raz przypomnę, że sporo przetasowań będzie we włoskiej Serie A. I odzyskało dostęp do licencji A S Romy i Napoli, ale niestety utraciło licencję na Inter i A C Milan. Ja chyba bym wolał, żeby kluby z Mediolanu zostały kosztem tych dwóch wcześniejszych. A jaka jest wasza opinia? Dajcie znać w komentarzu. I tak oto w E A F C dwadzieścia pięć Inter będzie nazywał się Lombardia F C, Milan ujrzymy jako Milano F C, natomiast nadal Lazio będziemy widzieć jako Latium, a Atalanta zostanie zastąpiona Bergamo Calcio. I na koniec słówko o nowych ligach, a raczej ich braku. W E A F C dwadzieścia pięć nie dodane zostaną żadne nowe rozgrywki do trybu kariery, oprócz tych żeńskich. Przypominam, że po raz pierwszy otrzymamy możliwość rozegrania kobiecej kariery klubowej, w której znajdziemy pięć najlepszych lig świata: angielską, francuską, niemiecką, hiszpańską i amerykańską oraz Ligę Mistrzyń. I w tym filmiku to już tyle. Zapraszam do innych materiałów na moim kanale, w których omawiam różne zmiany w grze E A F C dwadzieścia pięć.